Jesteśmy tutaj, nie? Zabiliśmy ostatnio Maliketha. Kurwa, chciałem i kliknąć, żeby mi włączyło ekwipunek. Co ja mam na sobie w ogóle? Kurwa nic. Czy ja w końcu zrobiłem ten respekt? Zrobiłem pod koniec respekt, nie? I poszliśmy trochę w endurance mocniej, żeby móc mieć więcej staminy i móc jakieś tam rzeczy jakiekolwiek nosić. To ubierzmy cokolwiek na sam początek. Co by nie wyglądać jak wieśnior. Ni? Ronin. Ale czapki Ronina to ja nie chcę. Dajcie mi w sumie nic, jak tak patrzę, bo będę heavy. Dobrze, więc git. I jak patrzę, jak graliśmy, biliśmy ostatnio, nie wczoraj, ostatnio Placidusaxa, a później Maliketha, to podczas bicia Maliketha okazało się, że ja miałem fatrole, nie? I zastanawialiśmy się, czy ja rzeczywiście miałem te fatrole podczas całej walki Placidusaxa. Tak, podczas całej walki z Placidusaxem były fatrole. Podczas całej jebanej walki na Placidusaxie, którą zrobiłem za pierwszym razem, w perspektywie <laughs> pierwszej osoby, mieliśmy fatrole. Więc no, tak to wyszło. Nie dawał w kontrze nieśmiertelności? Może. Znaczy, no, tak, na tym polegało często debugowanie, nie? Że włączali sobie deweloperzy nieśmiertelność i wchodzili w jakieś dziwne miejsca, które były tylko dostępne dla nich. Czy w kontrze, to nie wiem, ale no. Pule do debugowania trochę się zmieniły z czasem, nie? W grach. Pamiętasz, jak nie miałem zabitego Placidusaxa tyle czasu? To się dzisiaj okazało, że Fortisaxa też, bo Achieve mi wpadł, o kurwa. <laughs> A widzisz, on nie, no Placidusaku to ten. To mówiłeś i wczoraj widziałem na Discordzie, że rzeczywiście go zabiłeś w końcu, ale o Fortisaxie to nie wiedziałem. Ale o ile Fortisaxa nie znalazłem za moim pierwszym runem i musiałem już po przejściu, po zabiciu Radabista sobie wygooglałem, please, dajcie mi znać, co mogłem ominąć. O tyle Placidusaxa nie pamiętam, czy zabiłem podczas, a czy na pewno zabiłem podczas mojego pierwszego runa. Pytanie, czy przed, czy po bestii. Jak już sprawdzałem, które boss ominąłem, czy jeszcze przed. Dobra, to ja chcę mu zrobić, to jest pytanie. Za którym razem padnie Gideon? Ja czuję, że nie padnie za pierwszym. Ja czuję, że on nie padnie za pierwszym. Już nie wysyłałem znowu Fortiego, ale autentycznie o nim zapomniałem, bo wiedziałem, że latałem tam po lokacji i byłem pewien, że zrobiłem. A tu proszę. Niespodzianka. Dobra, robimy tak. Chodzimy i go napierdalamy. Mąkę. Najgorsze jest to, że prawdopodobnie on i tak ma mnie na parę strzałów.
And here you come, to stand before the Elden Ring, to become Elden Lord.
Gdzie on jest? Kurwa.
Sad state of affairs. I commend your spirit, but alas, none shall take the throne.
No! Ty kurwo.
Marika has high hopes for us, that we continue to struggle unto eternity.
Okej. Coś nie trafia tymi atakami, ale dobrze. Mi to pasuje. No przestań, kurwa! Ała. Okej, nie boli. Okej.
In fire.
Bones
I know in my balls.
cannot become
Yes. Czyli co dziś cała gra poza Malenią? Czy ja mam znowu fatrolę? Mam fatrolę.
you.
Poczekaj. No musimy coś lżejszego założyć. Szkoda, no. A czy w sumie... Co za kurwa różnica, skoro ja i tak nie widzę, co mam na sobie, nie? Dawaj jakieś śmieciowe, białe itemy. Pięknie. A to jest cały set, czy nie? Poczekaj. Finger Maiden, nie. Finger Maiden. Nie mam Finger Maiden rękawiczek, tak? No nic. Jak ja będę wyglądać? Pięknie. Zajebiście. <sighs> Chyba nie padnie za pierwszym Paweł 2020. No bo tak myślałem. Gideon mi się źle kojarzy po tych wszystkich modach przede wszystkim, które robiliśmy. I po niektórych ranach normalnych. Tyle tego Eldena u ciebie oglądam, że już mi się pierdoli, czy zabiłem, czy tylko widziałem. No widzisz? A wyobraź sobie, co ja mam kurwa w głowie. Jak ktoś mnie zapyta, czy w poprzednim ranie to i to, albo jak ja sobie próbuję przypomnieć, w którym ranie robiłem jakąś tam konkretną rzecz, że mam takie, kurwa, ja nie pamiętam, czy to było w tym ranie, czy to było w poprzednim ranie, czy to było 3 rany temu, czy w ogóle to kiedykolwiek zrobiłem. Może sam to widziałem u kogoś na streamie, to nie ten przycisk. To wszystko jest możliwe, nie? No siadaj, E się wchodzi w interakcję w tej grze. Ja znowu dużo w Tarkowa grałem, więc próbuję w F klikać, żeby wchodzić w interakcję. To teraz inne pytanie. Grałeś w poprzednim run? Ale w co grałem? Grałem, na pewno grałem. W moich runach zazwyczaj gram ja. Nie zawsze, czasem wypuszczam dewelucha spod łóżka, żeby za mnie niektóre bossy zrobił. Ale tak. A jakie było dokładnie pytanie? <laughs> Poczekaj. Zjedzmy sobie tutaj duszkę Placifiszaka. Cytaty na ten run, nie ten przycisk, to prawda, to prawda. Mega mylę przyciski. I o ile wydaje mi się, że mógłbym się przyzwyczaić do tego, do grania w dużej myszce, o tyle tutaj teraz dodatkowo mnie jeszcze myli, kurwa, ta perspektywa. Dobra, czy ja mam teraz normalne medium rolle? Mam medium load. Medium loada. No dobra, to Gideon padł jak szmata. Generalnie mam zabicie tak. Gideon, ja myślałem, że on będzie dość łatwy z tych wszystkich bossów, które nam dzisiaj zostały. Ale zostało tak, Horalu, został oczywiście Radagon z Eldeńską Bestią, został Najal, została Loretta, została Malenia, został Mog. Czyli 7 bossów. Ja nie wiem, czy dzisiaj skończyły. Nie skończymy, nie wydaje mi się.
Pawio podkreślenie exe, Czaniek łam krzesło ci grę przechodzi.
Nie wydaje mi się.
Xremch co było jedzone? A tylko kurwa usłyszę o KFC to sam wiesz co było już tyle gruźb.
Nie KFC. Maczek był dzisiaj akurat. <laughs> Był dzisiaj maczek, tak, jadłem nuggetsy. Więc no, były nuggetsy. Tak, był maczek.
Been a long while.
<laughs> Maczek, to mnie no kurde, wychodziłem z pracy, bo dzisiaj akurat, ja zazwyczaj jestem w piątki na home office, nie? Ale mamy takie nowe jakieś zasady dziwne w pracy, na których nie chce mi się już nawet gadać. No ale musiałem dzisiaj być w biurze i wiedziałem, że między moim przyjściem do domu a początkiem streama mam w chuj mało czasu.
Long and hard didst thou fight.
No więc po drodze po prostu z pracy mam maka, więc sobie tak zrobiłem pyk.
Tarnished warrior, spurned by the grace of gold,
5 minut czekania, nawet nie. Biorę, wychodzę, niosę do domu, nie?
resteth close at hand.
Więc to jest typowy fast food, nie?
A jeszcze miałem do posprzątania tutaj za sobą, bo szczerze mówiąc w tym tygodniu miałem mega syf w pokoju. I tak rano wstawałem do pracy i miałem takie, kurwa, no mógłbym teraz jeszcze przed pracą posprzątać.
Alas, I am returned
Mam te 5, 10, 15, 20 minut, nie? Ale wiecie, jak to jest, kurwa, ciężko rano się do czegoś zmotywować, nie? Mi jest ciężko rano wstać z łóżka, żeby pójść do pracy.
to be granted audience once more.
A co dopiero, żeby wstać 15 minut wcześniej i sprzątać jeszcze na przykład, nie? I właśnie, a propos, miałem kurwa wujkowi Miteczkowi miesiąc temu wysłać tego monstera, a on ciągle stoi u mnie na biurku. Ja pamiętam, wujek, jak coś, ja pamiętam, przepraszam.
Godfrey,
Drugą czapkę ci dorzucę w gratisie, ale muszę się w końcu zebrać na spakowanie tego. <laughs> Siemano, Saturos.
Lord,
To już? Hello? Mogę gridować, nie? Mam w chuj HP. To zły przycisk. O chuj, teraz nic nie widzę. Nie! O! O, o, okej, chyba stop z tym gridowaniem, co? Poczekaj. Ja buffów nie włączyłem, zapomniałem. Okej. No, nie doleciałem! Nie widzę nic, okej. O nie! To jest ten atak. O, Abort, abort, abort. Dostałem jeszcze? Ty kurwo. Boże, on jeszcze żyje. Znaczy wiem, że żyje, ale... Jakąś drugą fazę mógłbyś... Ojciec! O, o. O kurwa, trafił! Ty kurwo! Poczekaj! Oho. Okej, dobra. Never mind. Uff. Z pustymi rękami to nie wypada. Dobrze, że Paweł nie jest abstynentem, bo co byśmy mieli zabierać? Kwiatek, kurwa? A ja mam ostatnie wino dzisiaj już. Ale we wtorek? Kiedy zaczął się ten sezon w Diablo?
my good sir,
Jak graliśmy w Diablo z chłopakami, między innymi z Trosem, to piwka się napiłem.
Sirrah,
Wtorek, tak był wtorek. Zrobię sałatkę, to się zgorszy. Ja sałatki lubię. Tylko że najlepiej jak są z kurczakiem. Tylko na przykład wiele osób robi sałatkę z kurczakiem i kurwa ananasem. Jak można wpierdolić ananasa do kurczaka? Przecież to jest... Moja mama takie robi często, ale to jest straszne. Najgorsze jest to, że wtedy cała ta jebana sałatka przesiąka tym smakiem, nie?
I've given thee courtesy enough.
Tą słodyczą. I nawet jak wyciągniesz ten ananas, to jest dalej kurwa niedobre.
Zostaw ananas w spokoju. Tam w sobie ananas jest zajebisty. Uwielbiam wpierdalanie ananasa. Czy jak sobie kupię całego i go kurwa obłupię z tego gówna, czy kupię w puszce już pociętego, jest git, jest cudowny, uwielbiam ananasa. Nawet czasem potrafię zjeść cały, cały taki jebany główkę ananasa, aż mi język piecze, aż czuję, że mi drętwieje język. Tak bardzo lubię ananasa, ale kurwa, no nie. Chuja widzę. W prawo roluj, w prawo roluj! No nie. Jaki smak małpki do białego monstera? Lubelska grejpfrutówka. Lubelska grejpfrutówka. Zimna. Ja od mało lata jadłem ananas na pizzy, no nie, no nie można tak, to... Nie, nie, nie. To wydaje mi się, że jakiś ten błąd, nie, w wychowaniu był zrobiony, <laughs> stary. Nie można tak. Tu myślę, że mógłbyś do rodziców zapytać, mamo, czemu mi to zrobiliście? Jakiś sąd rodzinny, coś, te sprawy? Ten brak trackingu na tym bossie jest chyba najgorszy. O kurwa. Zastanawiam się, czy by jednak nie pójść w nie ataki w wyskoku, bo on mnie tutaj tyra jak pojebany. Aż za mocno. I ten damage na pełnym HP bym sobie zmienił na coś. Tylko kurwa na co? Mógłbym pójść po R3 z Favor plus 2, nie? Ale mi się nie chce chyba. A, albo weźmy pod loada. O, zróbmy tak. O, zamiast wyskokowych weźmy ten na przytrzymane ciężkie. Ściągnijmy to. Pójdźmy z samym Golden Halberd. Jakie on ma rezisty w ogóle? Hoarah, Laux. Ja wiem, że bijemy Godrika, Godfreya na razie, ale jebać takie wyskoki. One są dobre. One są dobre. A, widzisz. A, widzisz. On ma na Holy 40% odporności. To powinniśmy olać to Holy. Powinniśmy olać Golden Halberd na pewno. Czyli pójdźmy z tą lodową. Lodo Halberd w dwie łapki. Siup, siup. Zajebiście. Ten przytrzymany ciężki jest chujowy na tym, bo jestem podwójny, no ale trudno. Założyłem to, ściągnąłem drugą broń, mogę coś cięższego założyć, nie? Nie, nie założymy, kurwa, tej czapki Ronina, bo jest paskudna. Sam set Ronina jest spoko, ale bez czapki. Bez czapki. To nie jest to, to jest to. A czapkę dopierdolimy zwykłego takiego rycerza. Jak ja wyglądam? No kurwa, nie jest najgorzej. Mogło być lepiej, nie? Siemanko Mirwa, dobry wieczór. Więc ataki z wyskoku są spoko i dość mocno porobiły mi tutaj w tym runie grę na niektórych bossach, ale on się za mocno na boki rusza, nie? Takie mam wrażenie lekkie. Nawet nie lekkie, kurwa. Aha, mhm.
Nie widzę jego broni przez kurwa cały czas. Chyba zmienimy znowu FOV na szersze. Zmienimy FOV i wrócimy do zeskoku, bo to miało więcej damage'u po prostu. Ale zamiast Golden Halberd weźmiemy tą drugą halabardę. Specjalnie ją robiłem, nie? Na takie przypadki, kiedy nie będę mógł używać właśnie Golden Halberda. To jest to Commander Standard. Do tego Lodo Halabarda, tak. I teraz mam medium load ciągle. Ej, kurwa, z dwoma broniami mam medium load? Pojebane. Tym, że załóżmy tak. I teraz. No zobaczymy, kurwa, no nie jestem pewien tego. Powiem ci, zacząłem grać Divinity Original Sin 2 i jaram się. Czemu nie powiedziałeś, że to jest gra od twórców Baldura? Mówiłem 30 tysięcy razy, że Divinity 2 jest od Lariana. Larian jest tylko jeden. Ile Larianów ma być, kurwa, na świecie? <laughs> Okej, teraz widziałem, ale skurwiłem to po prostu. Aha, to jest to. Divinity 2 jest fajne, bo jest chyba jeszcze prostsze nawet w założeniach, jeśli chodzi o mechaniki walki, niż Baldur. Przyjemnie się w to gra. Tam mają swój autorski system ten turowy. Niekoniecznie jest nie jest żadnym D&D systemem inspirowany. A czy może jest inspirowany w taki sposób, że masz jakieś tam punkty akcji i tak dalej, ale to całkowicie inaczej działa, nie? W Divinity. Plus jest dużo bardziej jajcarski Divinity. Jest śmieszniejszy. Jest dużo lżejszy ton tej gry, nie? Co nie oznacza, że jest kurwa komedią, ale... O. No! Chuja widzę. Nie. Autentycznie czasem mi nie wchodzi atak, nie? Jak klikam. O! Trafił. Ty kurwo. No, wskoczyłem w niego jeszcze jak debil. O chuj. No kurwa, tylko jeden atak wszedł. Bo jestem gdzieś bokiem. Umrzyj. Kurwa, dawaj mi drugą fazę. Ała.
Lis, Sicki 3. Witam wszystkich dżentelmenów. Jestem dzisiaj niewyspany, bo siedziałem do pierwszej i oglądałem anime, a dodatkowo musiałem wstawać o 6, bo musiałem zająć się bratem. A w ogóle zauważyliście, że dawno Tetrisa nie było na stream?
Czemu to mnie trafia? Ja pierdolę, co ty tam gadasz, stary? Ja w ogóle nic nie słyszę, jak bije bossa. Czy też jak w Baldurze można ruchać wszystko i wszystkich? Nie, nie można, nie można. Jest dużo mniejsza swoboda z tego, co możesz robić ze światem. Chuj niewyspany, bo siedziałem do pierwszej, oglądałem anime, kurwa. Tak, że Tetrisa nie było dawno, to zauważyłem. Dobra, widzieliśmy to już, nie? Go. Chuj, ja widzę, daj mi staminę. <laughs> O chuj. To był zły pomysł. Nie widzę! Gdzie on kurwa jest? Ojciec! Aha. No czemu to mi zadaje damage? Ten mod jest jakiś zbugowany w tej walce. O chuj, za szybko. O! Bo w pierwszej fazie też mi zadawał damage, a nie powinien. Podczas tego kurwa tupnięcia, kiedy ja go przeskakuję, o chuj. Och. O nie! Nie, nie to kombo, proszę! Uciekam! O kurwa, nie mam soczków. Griduj! Nie griduj! Zabij! <laughs>
Tarnished. Thy strength befits a crown.
Calculated. Uff. Jakby coś, to wszystko wina używa? Nie znam używam, tylko znam tylko uzywa. Bo to on mi pokazał dobre anime i się wciągnąłem. Ja nie wiem, ja nie wiem. Nie potrafię z tego skomentować. Znaczy potrafię, ale nie chcę was obrażać. <laughs> Dobrze, więcej siły, więcej siły. A propos anime, wczoraj na Discordzie wysłałem, nie? Jak ktoś ma wrażliwe uszka, to uwaga, bo tutaj będzie dużo darcia mordy. Znaczy dużo, parę sekund. I muzyka z bardzo przesterowaną gitarą. Słucham sobie muzyki wczoraj, nie? Wracam z pracy, leci taka muzyka. Taki teges, nie? Fajne, ładne, miłe. Wpada w ucho, idziesz sobie, uśmiechasz się, świat jest piękny, nie? I leci taka muzyka. I nagle wchodzi pewien moment, kiedy ja się go w ogóle nie spodziewałem.
Słucham? Ja autentycznie tak szedłem sobie z pracy i jak usłyszałem ten moment, miałem takie, kurwa, zatrzymałem się w miejscu i tak, czy co kurwa? Miałem lekki mindfuck. Po czym sobie wrzuciłem ten zespół, wrzuciłem sobie ten zespół w YouTube'a i zobaczyłem, że w ogóle cały klip jest jakiś anime i tak dalej. Co mnie trochę zdziwiło, bo to jest generalnie zespół ze Słowacji. Mają rzeczywiście jakiegoś tam azjatyckiego gitarzystę, z tego co później zobaczyłem, ale to zespół ze Słowacji. Czemu oni mają anime w swoich klipach? Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale generalnie ten zespół tutaj Within Destruction, kurwa, wkręcił mi się mocno, muszę przyznać. Jest bardzo przyjemny. Dobra, kurwa, czekaj. Trzecia osoba, pierwsza osoba. Wydałem pieniądze, wydałem pieniądze. Czyli co? Idziemy standardem, nie? Idziemy standardem, moim standardem, który mówi zabijamy wszystko aż do Godfreya, po czym idziemy teraz, idziemy ten, no jak to się nazywa? Na Moga. Moga się boję trochę, ale mam na niego plan mały. Po czym pójdziemy na Malenię. Do Maleni będzie trochę dłuższa droga. Z tym, że jeśli idziemy do Moga, pamiętacie co ja mówiłem wcześniej, nie? Znaczy nie myślałem, że tego użyję, ale chcę tego użyć. Mog jest bardzo podatny na krwawienie. To jest jeden z tych bossów, który mimo tego, że sam napierdala jakimś tam konkretnym czymś, w tym przypadku krwawieniem, to i tak jest zajebiście, zajebiście podatny na krwawienie, nie? I mamy te dwa Great Omen Cleavery. Zrobimy je sobie na wyższe. Zrobimy je sobie na wyższe, żeby one napierdalały. One mają bleeda, są skalujące się z siłą. Możemy je jeszcze podlodzenie trochę zrobić, więc będą miały jeszcze inne proki dodatkowe. Myślę, że to mi trochę ułatwi walkę z Mogiem na tym ranie, bo jak, nie wiem, kto z was był w zeszłym tygodniu na Mogu, tym słabym Mogu.
Zangmeister, siemano. Czyżbym przegapił walkę z eldeńskim Konanem?
Tak jest, dokładnie tak, siemanko Zangmeister. Na tym poprzednim Mogu, z tym słabym w cudzysłowie Mogu, no to on mi wpierdolił chyba z... Nie wiem ile razy on mi wpierdolił, dużo po prostu, dużo, bardzo dużo. Aha, nie ma pieniędzy. Trzeba coś zjeść. Pójdźmy do tego, do kowala, sprzedajmy te dusze, bo nie chce mi się ich popować pojedynczo. Jebać mogę, prawda? <laughs> To jest prawda. Trochę się go boję, nie? <clears throat> Ja jestem przyzwyczajony do tego, że go staggeruję dość mocno. W każdym ranie praktycznie. I wtedy można go łatwo po prostu prze-DPS-ować, jeśli nie masz buildu jakiegoś najgorszego na świecie, więc na staggery można go łatwo, fajnie, często zrobić. A tu się boję, bo to trzeba, na staggery najlepiej ciężkie przytrzymane ataki. Jak na razie w tym ranie, przez to, że mam aż tak mocno ograniczone pole widzenia, no to kurwa jest ciężko to wystosować.
Hrasterian, dobrerek, dobrze widzieć kolejny odcinek z gry The Elden Ring, Scream.
Dobra, Eryk. <laughs> The Elden Ring Skyrim. Dokładnie tak.
<clears throat> Czekaj, co gdzie jestem tutaj? I tak, potrzebujemy... Kurwa, no nie aż tyle. 23 sztuki. Czy ja mam wszystkie kamienie już wyjebane do zera praktycznie? Mi nie wystarczy na upgrade'y teraz, jak ja <laughs> kupię same kamienie. Tych 20. No nie wystarczy mi ni chuja. 22, 23. No nie. Musimy... A, właśnie. A właśnie, bo jeszcze gadaliśmy ostatnio o tym, nie? Że skoro pójdziemy do Lodokrainy i stamtąd się dostaniemy do Moga, to musimy zabić w Lodokrainie jeszcze bossa, nie? I ustaliliśmy sobie, że będzie nim ten żmij, jak on się nazywał? Theodorix. Magmowy żmij Theodorix, który według loru podobno okazał się być kurwa kim? Trolem? On był trolem wcześniej? Dobra, musimy się tam dostać. A żeby to zrobić, potrzebujemy dwóch części medalionu. A, to musimy zajebać jeszcze tego. Kurwa, to poczekaj. To musimy, o nie! Najal, troll, tak to on był trolem. Femboje są giga, spójrz na Remczaka. Lisicki, kurwa, czy ty naprawdę chcesz mieć bana? Czy jak? Trollował w sieci. Tak, trollował, że się zamienił w tego. Jak mu się tam nazywa? W magmowego żmija. Dobra. The Beast Eye Quivers. Już nie potrzebuję Beast Eye'ów. Już Fusroda zrobiłem, więc... Wyrm. No tak, czyli żmij. Po polsku będzie żmij, nie? Tylko że ja mam po angielsku grę. <laughs> Commander Opaznokieć. Trochę się go schizuje, bo on też bardzo szerokie te swoje ataki ma, nie? On tą swoją nogę, kurwa, podnosi na 2 metry do góry i nie wydaje mi się, żebym był w stanie widzieć te ataki po prostu. No ale chuj, zobaczymy. Ostatecznie co możemy zrobić, co nie udało się chyba na RL1, to skoczyć po Bewitching Branche i z Bewitching Branchów sobie spróbować jego przydupasów, striggerować, żeby jego bili, ale to średnio zdawało egzamin, nie? Nie ten przycisk, kurwa, e! Ja pierdolę. Nie, nawet sobie usiądę, bo nie wydaje mi się, że będę miał okazję usiąść przy następnym ognisku. Odblokuję je, ale... Światełko. Ale czy mi pozwolą moby wokół się ten rozsiąść i ogrzać? To nie jest ognisko nawet. Jakie ten? Bo przy ognisku jest ciepło, nie? To jest przy łasce. Zimno, ciepło, kurwa? Jakie uczucie towarzyszy człowiekowi, kiedy siada przy łasce? Nie wiem. Nie wiem, łaskawie. <laughs> Wiara. To nie jest uczucie, kurwa. To nie jest uczucie. To jest uczucie wiary. To czujesz, że w ciebie wstępuje jakaś, nie wiem, boskie coś? Brzmi mega cringe'owo, nie? Ten mod wygląda, jakbyś grał w Minecraft. O, czuję się podobnie, tylko trochę bardziej boli. Okej, pamiętałem przycisk do klikania. Hello? No, tak właśnie myślałem, że mi nie pozwolą usiąść. Gdzie jest wyjście? Okej. Pełnego HP nie ma, ale tylko jednego hita dostałem, nie? Więc jest dobrze. Nie wiem, jak na przykład jestem przy łasce i akurat Melina mnie odwiedzi, to pewnie czuję takie, wiecie, takie motylki w brzuchu, nie? Tak mi się wydaje. Ale to tylko jak Melina jest, jak nie ma Meliny, to nie wiem. W Łodzi jest skrzyżowanie Jana Pawła II i Łaska, bardzo mnie to bawi. I jest też ulica Piotrkowska. <laughs> W Łodzi.
No! Okej, to nie był roll, to był skok, Paweł. Ty kurwiście. No ty kurwo, zablokowałeś się, ta? Okej. Ja nie robię no-hita, więc mogę gridować jak świnia, nie? Nie, nie ten przycisk, Paweł! Miał być ciężki, przytrzymany. Ała, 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 dobra, weź teraz dwie ręce broń. Znaczy dwie bronie w ręce. Tak, tak, wiedziałem. Griduj! Jeszcze raz! O kurwa, w proch wszedł. O kurwa, trafił! O, o. Okej. Mamy to, kurwa. Musiałbym naprawdę odjebać, żeby to nie wyszło. Git, ej, kurwa! Najbardziej mnie bawi, że jak na razie dotąd najtrudniejszym bossem był jebany Elemer. Pierdolony Elemer w Altus. Znaczy w Shaded Castle był na razie najtrudniejszym bossem. O, to ta najbezpieczniejsza ulica w Łodzi, tak, to jest właśnie ta, Piotrkowska. A czy Piotrkowska się skrzyżuje na przykład z ulicą Łaski? Nie wiem czemu, ale mnie to ciekawi. Dobrze, a jak wygląda widoczek stąd? Ja chyba stąd nie patrzyłem nigdy. Ach, kurwa, wskoczę? Wskoczę. Co, ja nie wskoczę? Ładnie, podoba mi się. Czuję motylki jak malenia, przebijam je swoim ostrzem i rozpruwam je po raz dziesięciotysięczny, to jest 100-tysięczny, okej. To tak trochę lamersko, nie? Znaczy w sumie, no, w drugiej fazie na pewno czujesz motylki, nie? <laughs> Tylko nie takie fajne motylki, takie skurwiałe, bolesne. Który to jest boss? W sensie co, który? To, co biłem teraz? To był Najal tutaj. Samo biłem Najala przed chwilą. Dobrze, a więc trzeba spierdalać stąd, tak? Siup. Co tak łatwo? Słuchaj no, gadasz z profesjonalistą, nie? <laughs> A Elemer. Elemer of the Briar. Elemer od Głogu.
To jest ten pan tutaj, co jest, na samej górze. W zeszłym tygodniu, tak? To była sobota. Ciebie w sobotę nie było, nie? Nie, nie, ciebie nie było w sobotę, Savio, ty tam się bawiłeś. Piłeś alkohol i tańczyłeś te sprawy, nie? Wtedy. I wtedy biliśmy Elemera. Kurwa, tu z 30 razy się wyjebałem na nim, nie? Tak mniej więcej 1/4 zgonów, te, które mam pod sobą, to były właśnie na tym bossie tutaj. <laughs> Tak, ten kutas jebany. Dokładnie tak. To jest zabawne, że na razie najtrudniejszym bossem on był. Drugim najtrudniejszym jak na razie był Mog, ten sztuczny Mog w kanałach Leyndell, nie? Zmień akcję. Hoist Secret Medallion, let's go. Nienawidzę go, no ja też. Znaczy, generalnie on ma dziwny moveset, nie? Tylko że jak jest dobre RNG, chociaż to chyba nie jest do końca RNG, nie? To nie jest chyba do końca RNG. Da się go w taki ciąg wrzucić, żeby on cały czas napierdalał tarczą.
Kontispl. Siemka kolosy z tego tygodnia zdane, więc trzeba się najebać.
Prawidłowo. Dobry wieczór, siemanko Contis, gratuluję. Jak my mamy miesiąc styczeń, nie? To ten, kolosy kolosami, to studenci, ale teraz nazywa ferie mają młodzi często. Jak długo trwają ferie? 2 tygodnie, nie? Ale każde województwo ma jakieś inne kombo w innym terminie. U nas, z tego co wiem, to mi Bulbi powiedział, już się skończyły ferie. Że niby Dolnośląskie, Wrocław miało jako pierwsze. Więc dzisiaj ostatni dzień. A, okej. Okej.